Około 225 milionów lat temu na równinach późnotriasowej Pangei pojawił się zupełnie nowy rodzaj zwierzęcia. Na pierwszy rzut oka mógł wydawać się mały i niepozorny, zwłaszcza w porównaniu z wczesnymi dinozaurami czy archozaurami, z którymi współistniał. Nie zdawał sobie z tego jeszcze sprawy, ale miał się okazać stworzeniem niesamowicie przełomowym. Pewnego dnia on i jego potomkowie mieli całkowicie odmienić świat. A kim był ten pionier? Nikim innym jak naszym przodkiem, pierwszym ssakiem. Od tamtego momentu wiele się zmieniło, bowiem dziś ssaki wspięły się na sam szczyt, pełniąc rolę podobną do tej, jaką dinozaury odgrywały w mezozoiku, władców o niemal bezprecedensowej różnorodności. Dotychczas poznano ponad 6000 gatunków ssaków i mowa tylko o tych współczesnych. Wśród nich są takie, które przystosowały się do lotu, życia pod ziemią, na lądzie, a także w wodach naszej planety, czyli ssaki morskie. Biolodzy zwykle wyróżniają 27 współczesnych rzędów ssaków, z czego 3 są całkowicie lub częściowo morskie. Najbardziej znanym z tej trójki jest bez wątpienia rząd Cetartiodactyla, obejmujący wieloryby, delfiny i morświny. Następnie mamy brzegowce, Sirenia, czyli tzw. krowy morskie, reprezentowane przez manaty i diugonie. Ostatnim rzędem jest karniwora, to znaczy drapieżne, obejmujący liczne gatunki zarówno lądowe, jak i wodne, w tym płetwonogie, morskie łasicowate oraz jednego niedźwiedzia, niedźwiedzia polarnego, który zaliczany jest do ssaków morskich ze względu na swoją zależność od oceanu i morza. No i razem te morskie rzędy występują na wszystkich kontynentach, wykazują ogromne zróżnicowanie pod względem rozmiarów i preferencji pokarmowych, a ich korzenie sięgają bardzo daleko w przeszłość. Zarówno brzegowce, jak i walenie pojawiły się około 55 milionów lat temu. Odgrywają zatem od dawna ważną rolę w historii Ziemi i stanowią dowód na sukces ewolucyjny ssaków morskich. Co więcej, niemal wszystkie rzędy ssaków morskich, jakie kiedykolwiek się wykształciły, istnieją do dziś. W rzeczywistości tylko jeden taki rząd wyginął i jest to jedyna grupa ssaków morskich, która tak całkowicie zniknęła. Jest też spora szansa, że nigdy o nich nie słyszeliście. Mowa bowiem o desmostylach, co oznacza kolumny w wiązkach. Ale o tym za chwilę. Co ciekawe, mimo że desmostyle są jedyną grupą ssaków morskich, która nie przetrwała, to były one jednocześnie rzędem, który wyewoluował najpóźniej. Choć i tak powstały bardzo, bardzo dawno temu, bo jeszcze w Paleogenie, na początku Oligocenu, około 33,8 miliona lat temu, tak plus minus. W tamtych czasach Ziemia wyglądała zupełnie inaczej niż dziś. Poziom mórz gwałtownie się zmieniał, Eurazję przecinało śródlądowe megamorze, Amerykę Południową zamieszkiwali ogromni nielotni potomkowie dinozaurów, po lądzie chodził największy ssak w dziejach, a mapy wyglądały, no cóż, dość dziwnie. Krótko mówiąc, świat był mocno osobliwy, ale właśnie w takich warunkach powstały desmostyle, które idealnie wpasowały się w klimat, będąc same w sobie dość osobliwe.
Jak się przypuszcza, pierwszym rodzajem, który pojawił się w tej grupie, był Behemotops, który żył w północnym rejonie Pacyfiku, szczególnie u wybrzeży dzisiejszego USA i Kanady. Co więcej, Behemotops nie tylko był najstarszym, ale też, jak można się domyślić, najbardziej prymitywnym ze znanych przedstawicieli desmostyli. Już na pierwszy rzut oka można było zauważyć, że było to dziwne stworzenie. Przypominało coś w rodzaju hipopotama, który nie do końca wiedział, jak wyglądają i zachowują się hipopotamy. Kości Behemotopsa wykazują, że był też zbliżony rozmiarami do współczesnych hipopotamów. Dorosłe osobniki osiągały około 3,2 metra długości i ważyły około 2,2 tony. Nic więc dziwnego, że gdy po raz pierwszy odkryto jego szczątki, wielu naukowców uznało je za kości prymitywnego, wymarłego hipopotama, a nie zupełnie nowy rząd ssaków. Problem pojawił się jednak, gdy ustalono, że tak właściwie hipopotamy pojawiły się w zapisie kopalnym dopiero 15 milionów lat temu, czyli znacznie, znacznie później. Ostatecznie okazało się, że Behemotops i jego krewni nie są żadnym brakującym ogniwem, lecz całkowicie odrębną grupą. I co ciekawe, wcale nie są blisko spokrewnieni z hipopotamami. W rzeczywistości nie wiemy dokładnie, z kim są najbardziej spokrewnieni. Istnieją dwie główne hipotezy. Według jednej są blisko spokrewnieni z brzegowcami i słoniami, natomiast według drugiej bliżej im do nieparzystokopytnych, czyli koniowatych i nosorożców. Obie teorie wynikają z podobieństw morfologicznych. Ich szczątki i uzębienie przypominały te widoczne u manatów i słoni, podczas gdy budowa ich kończyn wskazywała na większe podobieństwo do nieparzystokopytnych, zwłaszcza tych jeszcze nieco prymitywnych. Choć spór nadal trwa, co do jednego naukowcy są zgodni. Desmostyle należały do łożyskowców, także mamy przynajmniej jakiś początek. Ich tajemnicza natura nie kończy się jednak na ich klasyfikacji, bo same w sobie zwierzęta te były niesamowicie zagadkowe. Na przykład ich budowa ciała budzi ogromne zainteresowanie. Wszystkie znane gatunki desmostyli były czworonożne, miały masywne, silne kończyny i dość spore ciała. Dobrze ilustruje to fakt, że nawet najmniejszy znany gatunek, Ashoroa laticosta, była całkiem pokaźnych rozmiarów. Osiągała około 1,70 m długości i ważyła zapewne około kilkuset kilogramów. Oprócz ogólnej budowy ciała paleontolodzy zauważyli również inne wspólne cechy, szczególnie w obrębie czaszki. Ich pyski były szerokie i wydłużone, a przednie siekacze i kły często skierowane do przodu. Więc znów nie trudno zrozumieć, dlaczego początkowo mylono je z hipopotamami. Na podstawie tego opisu można by pomyśleć, że gdybyśmy cofnęli się w czasie do Eocenu, zobaczylibyśmy te zwierzęta wzdłuż wybrzeży, prowadzące tryb życia przypominający hipopotamy. Tylko że zamiast w rzekach i jeziorach taplałyby się w oceanie. Ale tu zaczyna się prawdziwy zwrot akcji, bo pomimo ich hipopotamopodobnego wyglądu i czterech dobrze rozwiniętych nóg, desmostyle najprawdopodobniej w ogóle nie wychodziły na ląd. I to tak serio, nic a nic. Okazuje się bowiem, że były w pełni wodnymi ssakami morskimi, co oznacza, że nie zobaczylibyśmy ich spacerujących po plaży, lecz raczej nurkujące w płytkich wodach oceanu.
Pierwotnie sądzono, że desmostyle nie były w pełni wodne i trudno się dziwić, bo na pierwszy rzut oka wydają się raczej półwodne lub nawet lądowe, biorąc pod uwagę ich silne i dobrze rozwinięte kończyny. Wczesne badania sugerowały, że podczas pływania musiały mocno polegać na sile przednich kończyn, aby się poruszać. Jednak z biegiem lat, w miarę odkrywania nowych gatunków i lepiej zachowanych szkieletów, zaczęto zauważać cechy, które jasno wskazywały, że mimo pozorów te zwierzęta wcale nie potrzebowały gruntu pod nogami. Największym dowodem na to był fakt, że choć ich kończyny wydawały się masywne i silne, to nie były w stanie utrzymać ciężaru na lądzie. Podobnie jak ci ludzie przykuci do leżaków, o ile oglądaliście Wall-E. Dodatkowo wszystkie dotąd odkryte szczątki pochodzą wyłącznie z osadów morskich, a same kości są mocno porowate i gąbczaste, podobnie jak u waleni, co pomagało im utrzymywać wyporność, zmniejszało ciężar ciała i umożliwiało magazynowanie tłuszczu, niezbędnego do życia w wodzie. Na tym jednak lista ich przystosowań do życia w wodzie się wcale nie kończy. Desmostyle miały cofnięte nozdrza oraz wysoko położone oczodoły, a obie te cechy są typowe dla zwierząt wodnych i pomagają zapobiegać przedostawaniu się wody do środka ciała. No i wreszcie najnowsze analizy izotopowe dowiodły, że ich dieta całkowicie pokrywała się z innymi wodnymi stworzeniami, a nie lądowymi. Także krótko mówiąc, byli to pływacy, nie spacerowicze. Choć niektórzy wciąż upierają się przy teorii o półwodnym trybie życia, ale jak dla mnie nie ma na to szans. Choć żeby być z wami całkowicie szczerym, chodziły, tylko że nie po lądzie, a po dnie morskim, gdzie spędzały większość czasu na żerowaniu. Tak więc jednak kłamałem wcześniej, potrzebowały gruntu pod nogami. Ale tak, poza tym miały też potężne siekacze i kły, ale nie używały ich do polowania na jakichś nieszczęśników. Nie były to mięsożerne, lecz roślinożerne olbrzymy, z wyjątkową strategią odżywiania, niespotykaną u żadnych innych zwierząt poza nimi. Słyszeliście może kiedyś o czymś takim jak żucie? Dla was to pytanie retoryczne, ale dla desmostyli było to pojęcie zupełnie obce, bo choć miały zęby, to nie przeżuwały. Zamiast tego zaciskały szczęki pionowo, nie poruszając przy tym na boki jak my. Wyobraźcie sobie taki zszywacz. Ten sprzęcior uderza prosto w dół. I właśnie tak jadły te zwierzęta. W ten sposób wyrywały też swoje ulubione pożywienie, rośliny wodne takie jak wodorosty czy trawy morskie. Gatunki żyjące na północy szczególnie gustowały w kelpie. Pomysł tego dziwnego zaciskania zębów wynika z ich niezwykłej budowy. Zęby trzonowe przypominały kolumny lub filary, wyglądając jak skupisko rur albo miniaturowych wulkanów. No i stąd właśnie ta nazwa desmostylia, która dosłownie oznacza wiązka kolumn. Ale zaciskanie zębów to dopiero początek. Po wyrwaniu rośliny nie mieliły jej jak inne zwierzęta, lecz używały swoich niezwykle silnych mięśni w gardłach, które działały jak taki potężny odkurzacz, wciągając pokarm z oszałamiającą prędkością. Innymi słowy, lepiej nie pchać paluchów blisko ich pyska.
Ta osobliwa metoda odżywiania w połączeniu z nietypową budową ciała sprawia, że desmostylie wyglądają jak jakiś szalony eksperyment natury. Mimo to metoda ta działała doskonale. Przez następne około 20 milionów lat desmostyle rozprzestrzeniły się w dużej części Oceanu Spokojnego, a z czasem wyewoluowały w dwie odrębne grupy. Desmostylidae oraz Paleoparadoxidae, albo jak ja je określam, wodne ziomeczki i superwodne ziomeczki. Różnic między nimi było wiele, ale najważniejsza dotyczyła środowiska, w jakim żyły. Przedstawiciele Desmostylidae, np. Desmostylus, Cornwallius czy Behemotops, żyli głównie w płytkich wodach, nie głębszych niż 30 metrów, a czasem wędrowali sobie także do ujść rzecznych czy wód słodkich. Natomiast Paleoparadoxidae, takie jak Ashora czy Paleoparadoxia, zamieszkiwały głębokie wody, z dala od brzegu. Także byli to tacy prawdziwi oceaniczni pionierzy. I zwierzęta te nie osiągnęły imponującej różnorodności tylko pod względem głębokości, na jakich potrafiły żyć, ale także pod względem rozmiarów, bo jak już wspomniałem, ten rząd mógł być czasami naprawdę ogromny. Od samego początku desmostylie były dość masywne, ale z czasem stawały się coraz większe. Większość gatunków osiągała ponad tonę wagi, a największe z nich dorównywały rozmiarami największym brzegowcom, takim jak krowa morska Stellera. W zasadzie te największe można było raczej nazywać morskimi słoniami Stellera, bo to były prawdziwe kolosy. Przypuszcza się, że największe desmostyle mogły ważyć ponad 10 ton. Także przykro mi Motomoto, ale prawdziwym grubaskiem jest kto inny. No ale nie były aż tak długie jak brzegowce na przykład, ponieważ wszystkie miały krótkie ogony, choć dawniej sądzono inaczej. W rzeczywistości ogon był zadziwiająco krótki, co wskazuje, że prowadziły raczej spokojny, powolny tryb życia. Zdecydowanie szybkość nie była ich priorytetem. Paleontolodzy zauważyli też, że gęstość ich kości znacznie różniła się u poszczególnych rodzajów. Niektóre miały cięższe i bardziej zbite kości, zaś inne lżejsze i porowate. Sugeruje to, że gdybyśmy sobie popływali obok nich, to jedne osobniki wydawałyby się być strasznymi ślamazarami, a inne tylko lekkimi leniuszkami. No ale generalnie żaden z nich nie był jakoś szczególnie szybki. Podobnie jak współczesne manaty, desmostyle polegały głównie na swoim rozmiarze. Nie miały żadnych wyraźnych przystosowań defensywnych czy ofensywnych. Ich potężna budowa pomagała im przetrwać, a siekacze i kły, mimo że były stosunkowo solidne, nie stanowiły broni jak u hipopotamów, których kły potrafią osiągać długość miecza. Te zęby absolutnie nie były bronią masowego rażenia i poza ewentualnymi wewnętrznymi potyczkami między osobnikami raczej nie służyły do walki z prawdziwymi drapieżnikami czającymi się w głębinach. A tych nie brakowało. W ich czasach morza zamieszkiwały morskie krokodyle, drapieżne walenie z zębami oraz gigantyczne rekiny, w tym sam megalodon i jego krewni. Pomimo takiego towarzystwa desmostyle potrafiły przetrwać i zadziwiająco mocno się zróżnicować. Jak dotąd znamy co najmniej 8 rodzajów, które przetrwały od oligocenu do miocenu.
Dowodzi to, że bycie dziwnym wcale nie musi być wadą, a nawet przeciwnie, może doprowadzić do sukcesu. Co więcej, w miarę upływu czasu desmostyle stawały się coraz bardziej wyspecjalizowane i niezwykłe, czego najlepszym przykładem jest jeden z ostatnich przedstawicieli tej grupy – Neoparadoxia. Ten gatunek odkryty w Monterey w Ameryce Północnej znacznie różnił się od swoich krewnych. Posiadał m.in. ogromny, wydłużony i bocznie rozciągnięty wyrostek potyliczny oraz znacznie większe i głębsze doły skroniowe i żuchwowe niż jakikolwiek inny przedstawiciel tego rzędu. Te cechy nie wskazują jednak, że Neoparadoxia stała się bardziej drapieżna, lecz że jej sposób odżywiania stał się bardziej wyspecjalizowany i stała się wybredniejsza. Co brzmi dość absurdalnie, biorąc pod uwagę, że nawet te najmniej wyspecjalizowane desmostyle już odżywiały się w sposób niespotykany u żadnych innych zwierząt. Choć ich wysoki stopień specjalizacji był czasami atutem, to stał się też ich gwoździem do trumny. Można by się spodziewać, że winny był klimat, lecz w przeciwieństwie do wielu innych wymarłych gatunków, to nie zmiany temperatury ani poziomu mórz doprowadziły do ich zagłady. Winowajcą okazały się inne ssaki morskie – brzegowce. Widzicie te niewinne, urocze twarze manatów? Cóż, okazuje się, że mogą mieć na rękach, a raczej płetwach, trochę krwi, bo między nimi a naszymi bohaterami miała miejsce spora rywalizacja. Brzegowce były starsze, pojawiły się około 55,8 miliona lat temu, lecz w pełni wodne stały się dopiero pod koniec Eocenu, czyli mniej więcej w tym czasie, gdy desmostyle również przeszły na wodny tryb życia. W ten sposób rozpoczęła się walka o zasoby, ponieważ obie grupy żywiły się tym samym – wodorostami i trawami morskimi. Różnica tkwiła jednak w sposobie jedzenia. Zamiast stosować metodę dziurkacza, brzegowce znalazły prostsze rozwiązanie. Używały silnych, chwytnych warg, aby odrywać roślinność, a następnie, uwaga, uwaga, przeżuwały ją. Może się wydawać, że to bardzo drobna różnica, ale w rzeczywistości miała kolosalne znaczenie. Dzięki używaniu warg brzegowce zjadały tylko część rośliny, podczas gdy desmostyle wysysały rośliny w całości z korzeniami, nie pozostawiając niczego. No i był to katastrofalny błąd, bo uniemożliwiało to ich odrośnięcie. Brzegowce na przykład mogły wracać w to samo miejsce po jakimś czasie i ponownie sobie coś skubnąć, a to spora przewaga ewolucyjna. I jak się okazuje, nie jedyna. Zamiast zachować cztery kończyny i mały ogon, brzegowce przekształciły przednie kończyny w płetwy, a tylne w mocny ogon umożliwiający napędzanie się. Dało im to znaczną przewagę w mobilności i faktycznie dane kopalne pokazują, że kiedy różnorodność brzegowców zaczęła rosnąć, liczebność demnostyli zaczęła gwałtownie spadać. Przez pewien czas oba rzędy współistniały, lecz ostatecznie jedna grupa musiała odejść. I nie były to brzegowce.
Pod koniec miocenu desmostyle ledwie już stały na nogach, i to dosłownie. Pozostały tylko dwa rodzaje, Desmostylus i Neoparadoxia, ograniczone do północnego Pacyfiku. Wkrótce jednak i one zniknęły, prawdopodobnie z powodu konkurencji ze strony pewnego rodzaju brzegowców, który przystosował się do życia także w chłodniejszych wodach. Wraz z ich wymarciem desmostyle zniknęły zupełnie i jak na rząd to ich panowanie było zaskakująco krótkie. Więc następnym razem, gdy zobaczycie jakiegoś manata, to oczywiście możecie zachwycać się jego słodyczą, ale pamiętajcie też, że to właśnie jego przodkowie odpowiedzialni są za zniknięcie jednej z najciekawszych grup ssaków w historii. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o potężnych bagnach prehistorycznej Amazonii. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.